Dzisiejszy odcinek jest dla fanów mitologii, czyli 10 faktów na temat Herkulesa. Miejsce 10. Herkules niczym Kratos z gry God of War omyłkowo zamordował swą żonę i dzieci w trakcie ataku szału. Po tym jak bogini Hera wprowadziła go w szaleństwo, zastrzelił swą rodzinę z łuku. Numer 9. Dziewięciomiesięczny Herkules udusił dwa węże wysłane, by go zabić. Znaleziono go śmiejącego się z trupami gadów w każdej rączce. To nie jedyny bohater z hardkorową przeszłością. Mały Krishna również ostro wymiatał. Miejsce ósme. Herkules i jego kompan Jolaus nie byli tylko kolegami. Czasem zdarzało im się podzielić łoże, jeśli wiecie, o co chodzi. Choć z drugiej strony Herkules oddał mu swą żonę, Megarę. Miejsce siódme. Herkules miał bliźniaka, Ifiklesa, mimo że dzielił z nim tylko matkę. Była ona zapłodniona zarówno przez Amfitriona i Zeusa tej samej nocy. Grecka mitologia to trochę jak brazylijska telenowela. Miejsce szóste. Herkules zabił swojego nauczyciela od muzyki za to, że ten skrytykował jego grę. Zmiażdżył jego głowę harpą. Miejsce piąte. Herkules zabił grupę centaurów tylko dlatego, że chciał się napić ich świętego wina. Jeśli graliście w Heroesów trójkę czy piątkę, to wiecie, że to słabe jednostki. Napiszcie w komentarzach, którą mitologiczną istotę lubicie najbardziej. Miejsce czwarte. Herkules przez rok był niewolnikiem królowej Omfale. Ta kazała mu nosić damskie ciuszki i wykonywać stereotypowo kobiece prace. Ona zaś chodziła wtedy w jego zbroi i z jego maczugą w ręce, bez skojarzeń. Miejsce trzecie. Gdy dowiedział się, że Teby mają zapłacić okup wrogiej armii, Herkules zabił posłów, a następnie prawie samodzielnie pokonał najeźdźców. Pasowałoby do filmu a la 300. Miejsce drugie. Po zabiciu lwa król Tespius zaprosił Herkulesa, żeby przespał się z jego 50 córkami. W trakcie nocy przespał się z 49 i miał z nimi dzieci. Ostatnia powzięła śluby celibatu i została kapłanką. I miejsce pierwsze. Wielki wojownik Herkules nie zginął w trakcie walki, a z powodu płaszcza zatrutego przypadkiem przez jego żonę. Tak niestety kończą wojownicy, nie zawsze na polu bitwy. I to by było tyle na dziś. Ja zapraszam Was do udziału w konkursie AXN, w którym możecie wygrać m.in. kamerę Black Magic i profesjonalny kurs montażu lub operatorski. Wszystkie szczegóły konkursu macie w opisie. Piona!